Gramy sobie jednak dalej na rzeczu. Na tej modyfikacji 1.6.4. Czemu? Się pytaliście, czemu skończyłem. Postanowiłem, żebyście już mi takie pytania nie zadawali. Wrócić i ewentualnie zrobić, grać dalej na hardzie. Tylko po prostu tam wziąć. O, przepraszam, ktoś dzwoni. Dobra, już jestem. I po prostu wziąć i zrobić nową serię najwyżej z PingwinPacka. Pewnie będziemy jeszcze... A to jeszcze jest niepewna seria. Sky Islanda z Wilusiem nagrywać. Ale to zobaczymy, jak to będzie. Świnko, nie nudź. Nie wiem, nie nagrywać tego, jak robię te itemy tu. Tylko od razu jak już coś będę miał, tylko domek już jakiś mały. Czy obczajony przynajmniej. Żeby nie powtarzać tego, co w pierwszym odcinku. Zobaczymy, jak się przyjmie ten odcinek. Mam nadzieję, że dobrze, skoro niektóre osoby mówi, żebym zrobił nową serię, a tutaj nową serię, a tutaj żebym po prostu... Kurde, laguje mi okropnie. No, żebym... Kurde, co ja miałem powiedzieć? A, żebym dwie serie zrobił. Tego i tego. Postanowię tak zrobić, to będziemy. Tak, na pewno.
I tak. Tak. A tak jak już robimy, to zrobimy siekierkę. Gdzieś jest świnia. Coś mnie laguje, będę musiał poustawiać. Nie, dobrze, to się znowu nie zapisze. Chodź tu. Przydały się jakaś owieczka. Już jak ta mapa wygląda? Pustynia i dżungla. Za ciekawe to też nie będzie. Widzę. Żywcem by się przydała jakaś owca. Ze dwie, ze trzy. Bardzo by mnie to ucieszyło. Jak widzimy, na razie nie ma nic. Jeszcze lagi zaczynają przez ten wczytywanie tych drzewek. Musicie chwilę pocierpieć ze mną. Chicken. On już nie będzie cierpiał. Ty też nie. Jaki nietoperz. Już jakiś prowizoryczny domek. Już zaczyna się ściemniać. Zaczyna się ściemniać. Gdzie uciekasz? Nie ma czasu. Kurde, nie wiem. Się bardzo mi nie podoba. Dobra, nie będę cię gonił. Nie mam na to czasu. Chyba, żebyś był owcą, to co innego. A że nie jesteś, to się nie wiem. Kurde, lagi, lagi, lagi.
No. Dzisiaj. Chyba, żebym zrobił taki króciutki odcinek tutaj. Taki zapoznawczy, że jednak będzie, więc to, a poza odcinkiem bym sobie po prostu zrobił resztę. Chyba tak jednak zrobię. No. Zrobimy to tak. Po prostu drugi z tego save'a będzie to już jak będziemy mieć domek. Chociaż domek, żeby nadrobić to, co tam straciliśmy. Wtedy będziemy coś myśleć. Dobra, trzymajcie się. Do następnego. Hej.